W dzisiejszym odcinku będę miał przyjemność zaprezentowania zawartości kolejnej paczki od widza. A dokładnie od Piotrka z nowo powstałego kanału Graciarnia Piotra. Na kanale ciekawe filmiki ze składania starszych komputerów, ale z tego co wiem mają również powstać o konsolach. Zapraszam serdecznie do oglądania i subskrybowania kanału Graciarnia Piotra. Link znajdziecie w opisie filmu. Tymczasem powoli przechodzę do rozpakowywania zawartości paczki, w której znajduje się również list od Piotrka. W liście opis zawartości paczki, gdzie m.in. znajduje się laptop HP z baleronem oraz stacja dokująca. Piotrek w bonusie dodał też kilka gier, za chwileczkę sprawdzimy, jakie to tytuły. W liście znajdują się również podziękowania za komputer z odcinka 42. Szczegóły całej akcji związanej z tym komputerem w odcinku 6 na kanale Graciarnia Piotra. Cieszę się również, że mój kanał był inspiracją do tworzenia filmików o tematyce komputerowej przez Piotrka. No i na koniec listu oczywiście pozdrowienia dla wszystkich fanów retro sprzętu, do których też się dołączam. Paczka już otwarta, także mogę rozwijać sprzęty z folii bąbelkowej. No i mamy tu stację dokującą Della wraz z zasilaczem do laptopa. Kilka gier, o których Piotrek wspominał w liście, dwa tytuły, w które jeszcze nie miałem okazji pograć, czyli Spellforce 3, cały komplet z pudełkiem i książeczką oraz Apokalipsa w bardzo ciekawym kolekcjonerskim pudełku. No i trzecia z gier, coś co lubię najbardziej, czyli trzy części Hitmana z kolekcji klasyki. Fajnie, że wszystko jest na jednym krążku, dlatego też nie trzeba będzie żonglować płytkami przy instalacji.
W paczce znajdował się również laptop, który zaraz podłączę i sprawdzę, co tam dokładnie siedzi. Model lapka to HP Compaq Presario 2100. Obudowa delikatnie się wyróżnia od standardowego kształtu laptopa tym wypukłym logo na środku klapy. Po otwarciu klapy zdaje się, że wszystko jest na swoim miejscu. Trzeba będzie go również troszeczkę przeczyścić. Touchpad, jak widać, był dosyć intensywnie używany. W tylnej części znajdują się wszystkie podstawowe porty i wyjścia wideo. Po podłączeniu do zasilacza zaczęła się świecić dioda ładowania, tak więc mogę już odpalać sprzęta. Laptop uruchomił się bez problemu, dlatego też mogę wstępnie podejrzeć w BIOSie, jakie mamy tam podzespoły. Dysk Samsunga o pojemności 160 GB i prawdopodobnie 512 MB RAMu, które w BIOSie wyświetla się jako 495 MB. Menu nie jest jakoś bardzo rozbudowane i na pozostałych kartach mamy jedynie opcję portów, ustawienie hasła i kolejność bootowania. Po wyjściu z BIOSa uruchomił się Windows XP zainstalowany na dysku. I nareszcie troszkę inna tapeta niż te oklepane pagórki z Windowsa XP. Procek, który znajduje się w środku, to Celeron o taktowaniu 2,4 GHz. Posiada on 256 KB pamięci podręcznej drugiego poziomu i magistralę o taktowaniu 400 MHz. Zintegrowana karta graficzna na płycie to Radeon IGP 340M. Chociaż specyfikacja tej integry nie napawa za bardzo optymizmem, postaram się odpalić na sprzęcie może jakieś gry z lat 90. Jednakże przed testowaniem lapka muszę go rozebrać na części pierwsze i trochę przeczyścić. Przy okazji zobaczymy, jak to wygląda w środku. Aby nie zanudzać całym procesem demontażu, przyspieszę trochę film.
Jak widać, w środku zebrało się trochę syfu, który ciężko będzie usunąć. Tym bardziej, że ta blaszka zawiera sporo wystających elementów styku masy, które łatwo można urwać podczas czyszczenia. Pomimo to, ile będę mógł, postaram się wyczyścić te elementy. Płytę główną trzeba będzie natomiast potraktować sprężonym powietrzem. Przy okazji wymieni się również pastę termo na procku. Jeśli chodzi o radiator, nie jest jeszcze tak źle. Czasami zdarzało mi się czyścić lapki w gorszym stanie z totalnie zatkanymi wylotami powietrza, co też mogliście zobaczyć w jednym z moich filmów short. Pasta na procku nie skamieniała do końca, dzięki czemu będzie łatwiej ją usunąć. Brud niestety był na tyle wżarty w tą blaszkę, że chyba bym musiał użyć papieru ściernego, żeby to usunąć. Myślę jednak, że nie ma sensu się tutaj więcej nad tym znęcać. Najważniejsze elementy takie jak płyta główna i chłodzenie zostały już dokładniej oczyszczone z kurzu. Po ponownym złożeniu lapka wszystko działa jak trzeba. Z boku wypatrzyłem jeszcze dodatkowy port PS2 do podłączenia myszki, co też znacznie ułatwiło korzystanie ze sprzętu. Jak się później okazało, niestety napęd DVD zamontowany w laptopie jest niesprawny, dlatego też musiałem podpiąć zewnętrzny napęd, w którym umieszczę płytkę z Hitmanami od Piotrka i spróbuję zainstalować dwie pierwsze części tej gry.
Temperatura CPU po wymianie pasty to 45 stopni w stanie spoczynku. Jak się okazało, chyba troszeczkę nie doceniłem układu graficznego, ponieważ po podpięciu zewnętrznego monitora wyświetla obraz zarówno na matrycy, jak i na monitorze. Zazwyczaj przy próbie podłączenia monitora przy innych laptopach obraz na matrycy automatycznie się wyłączał. Dlatego też będzie mi wygodniej testować gry, jednocześnie nagrywając, co się dzieje na ekranie. Pierwsza gra w dzisiejszym teście to Hitman Codename 47. Tym razem niestety musi się obejść bez Frapsa, którego nie udało mi się zainstalować na tym sprzęcie, ponieważ ciągle wywalało jakiś błąd systemowy podczas instalacji. Jak to zawsze w kolekcji klasyki, na początek niezapomniany głos Piotra Fronczewskiego.
Kolekcja klasyki. Zapraszam i polecam. Piotr Fronczewski.
No a później już tylko dobra rozrywka. Gra na tym sprzęcie chodzi bez żadnego problemu. Nic się nie zacina i można płynnie sobie pograć w rozdzielczości 1024 na 768. Również z drugą częścią przygód Agenta 47 laptop elegancko sobie poradził. I na średnich detalach w tej samej rozdzielczości można spokojnie sobie pograć.
Z ciekawości zainstalowałem również trzecią część, ale jak można było się spodziewać, w tym przypadku Radzio już nie był w stanie udźwignąć tej gry. Tak na moje oko około 10 klatek to maks, jakie można było wycisnąć, nawet na najniższych detalach, które tu zastosowałem. No i na koniec testu coś z lat 90., czyli Tomb Raider Revelation. Tutaj gierka śmiga bez najmniejszego problemu i myślę, że większość tytułów z tamtych lat też powinna nieźle chodzić na tym sprzęcie. Na szybko jeszcze sprawdzę stację dokującą z paczki od Piotrka. Bardzo jestem ciekawy, czy będzie ona pasować do lapków z mojej kolekcji. Jak widać, bezproblemowo udało się do niej podłączyć Dell Latitude D505. Sprzęt jest o tyle dobry, że w tylnej części znajduje się wiele dodatkowych portów, takich jak chociażby PS2, USB czy DVI. Po wciśnięciu przycisku Power na stacji lapek ładnie odpala, tak więc wszystko działa jak trzeba. Na zakończenie odcinka chciałbym podziękować Piotrkowi z kanału Graciarnia Piotra za sprzęty oraz gry. I już zaraz zabieram się za kolejny duży projekt, czyli składanie kompa do gier z wielkiej paki 6 sztuk kompów od widza Wojtka. Tymczasem bardzo dziękuję za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!